Piątek, piąteczek, piątunio. Michał zaprosił nas na działkę, najemy się kiełbasy i za chwilę lecimy strzelać najnowsze wyrzutnie, jakie pojawiły się ostatnio na rynku. I mówię Wam, że to nie będzie tylko oferta SR Pyro, a wszystko przewieźliśmy tą oto T4. Niech Was to nie zmyli, ponieważ zawartość tej T4 praktycznie w fajerwerkach przekracza jej wartość. Pokażę Wam teraz wszystkie produkty, które będziemy strzelać w najbliższych odcinkach w tym tygodniu. Codziennie będzie wpadał jeden odcinek. Najnowszy Willow Box. Podobno poprawiony. Sprawdzimy to. Pyromaniak. Po prezentacji SR Pyro moje nowe odkrycie. Również sprawdzimy. Armageddon. Stara dobra pozycja. Ale czy się zmieniła na lepsze, czy na gorsze? Moja najbardziej ulubiona wyrzutnia z zeszłego roku. Dobra wiadomość, bo w tym roku trochę potaniała. Ale sprawdzimy, czy strzały są równie dobre jak rok temu. Czeka nas również pojedynek potworów. Zobaczcie, 49 z Panty, chyba najbardziej popularna kostka hukowa. Zmierzy się w pojedynku z kostką hukową z SR Pyro Big Boom. Nowość od Zumbuma. Yakuza. Przepiękna szata graficzna. A jaki środek? Kosteczka od Riakeo. Let's do this. Pozycja, która nie była już dawno odgrzewana i chyba nikt tego ostatnio nie nagrywał, ale kiedyś strzelała bardzo ładnie. Jestem ciekawy, jak strzela w tym roku. Czy dam radę z tym dojechać? O kurde, czuję, że jak taczki od rączki od taczki się gną. Ta taczka coś zbieżności nie ma, kurde, jedno kółko, a trzy ślady zostawia. Dzisiaj na kanale będzie naprawdę głośno. Ci, co mają wrażliwy słuch, proszę odejść od telewizorów, telefonów, komputerów i odbiorników. Wy tej kostki tak mocno nie usłyszycie jak ja, a w zasadzie nie jednej, tylko dwóch kostek, obydwie o tych samych parametrach. 49 strzałów Profesjonal od Panty i 49 strzałów w kalibrze 30 mm Big Boom od SR Pyro. Powiem tak, porównywałem w zeszłym roku Big Boom SR Pyro do dwucalowej wyrzutni z Triplexa. Ta po prostu pozamiatała, jest naprawdę mega, mega głośna. Ale Panta też nie zostaje tutaj w tyle z tego względu, że rok do roku wielu, wielu piromaniaków uważają za najgłośniejszą kostkę hukową. Postanowiłem to sprawdzić, więc dzisiaj porównamy sobie, zrobimy sobie pojedynek dwóch gigantów hukowych. Pierwsza kostka jest to kostka Panta z serii Professional Series Multicolor Star with Titanium Salute.
Kod produktu. Kod produktu SFC49-H17. Druga zaś kostka to jest kostka z SR Pyro, 30 mm, 25 sekund. Kaliber CLE4, kaliber, kod produktu CLE4235B. Ta ma zawartość prochu 735 gram, a ta ma zawartość prochu 441 gram. Gramów. Ty, ona ma połowę mniej prochu niż ta. Dopiero teraz w zasadzie to sprawdziłem. Ta ma połowę mniej prochu niż ta. To co, oni po prostu jak dali nową, to ją znerfili, albo piszą po prostu taki... No bo to jest nowa szata graficzna, tamta była taka biała, z tego co pamiętam. Napiszcie mi proszę Was w komentarzach, ile ta biała kostka z Panty, taka sama, tylko że biała szata, ile ona miała gramów NEC, bo ta ma 441, ta ma 735. Obydwie w kategorii F3. No cóż, na oko, etykietowo powinniśmy już wiedzieć, kto ten pojedynek wygra. Natomiast sprawdźmy to jeszcze na polu strzelania. Zapraszam Was do mojego sklepu internetowego pyroking.pl, gdzie jedną i drugą kosteczkę możecie kupić. Zapraszam Was na mojego Instagrama danger.hobby, a także na Instagrama sklepu pyrokingpodłoga.pl. Wszystkie potrzebne opisy, wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu, także bardzo serdecznie Was tam zapraszam. A my już zabieramy się za strzelanie. Mam przy sobie kilka osób, które będą niezależnym jury i które po prostu powiedzą Wam, która kostka na ucho jest głośniejsza. Także nie możecie się doczekać podobnie jak ja. Oglądamy. Teraz odpalamy dwie wyrzutnie hukowe. Jedna jest od SR Pyro i jest to Big Boom. I dokładnie ma takie same parametry co jej rywalka, 49 strzałów Professional Series Panta. Z tym, że ta ma 700 gram prochu, a ta ma tylko 400 gramów prochu. Wydawało mi się, że kiedyś miała więcej, ale być może ona jest tam jakoś podsypana, albo ten burst po prostu jest lepszej jakości, bo ta wyrzutnia była uważana za najlepszą wyrzutnię hukową przez piromaniaków. Także czy ta wyrzutnia ją pobije? Zobaczymy, która wygra, a pomoże nam w tym subiektywna ocena naszej widowni. Po prostu zapytamy ich, która wyrzutnia była głośniejsza, ale nie będziemy mówić, która została odpalona pierwsza, a która druga. Tylko my i wy będziecie to wiedzieli. Dobra, odpalimy dwie wyrzutnie hukowe, jedną i drugą, takie same parametry, ale musicie nam powiedzieć, która na ucho była głośniejsza. Jedynka albo dwójka, dobra? Dobra! No dobra, więc tak, którą wyrzutnię odpalamy jako pierwszą? Jedną albo drugą? Oni nie wiedzą, mają nam powiedzieć, która jest głośniejsza. Natalia, wybieraj.
Ja wybieram Pantę.
Pantę. Dobra.
Z drugiej strony.
Z drugiej strony jest ląd. Dobra, odpalamy Pantę i zobaczymy, jak się sprawdzi.
Powiem Wam szczerze, że się zaskoczyłem. Ona naprawdę przygłusza. Ja nie stałem aż tak daleko, z tyłu jest za mną kamera, która będzie nagrywała dalszą perspektywę. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, czy kostka SR Pyro jest w stanie pokonać Pantę, bo ta naprawdę była bardzo, bardzo głośna i bardzo fajna dynamika. Ta jest chyba trochę wolniejsza, ale zobaczymy. Teraz leci kosteczka Big Boom od SR Pyro. Powiem Wam szczerze, ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, która jest głośniejsza. Mimo tego, że ta ma połowę niby mniej prochu, no nie połowę, tam 30-40% mniej, jest bardzo głośna i ta tak samo jest bardzo głośna. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy jedynka, czy dwójka jest głośniejsza z tej odległości, co ja stałem. Ale podejdźmy do naszej widowni i zapytajmy ich. Jedynka czy dwójka? Która była głośniejsza?
Dwójka.
Dwójka.
Dwójka, dwójka.
Dwójka jest głośniejsza, ale jedynka miała lepsze zakończenie.
Dwójka. Jedynka miała, ale chodzi o hałas. Która była głośniejsza?
No dwójka, dwójka.
Dwójka.
Dwójka też wyżej
Zdecydowanie dwójka.
Tak,
Bardziej basowo.
leciała, nie?
tak, tak.
Dwójka.
I bardziej basowo. Dwójka.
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 No to dobra, to mamy odpowiedź. Wyrzutnią numer 2 jest wyrzutnia SR Pyro Big Boom 49 strzałów. Wyraźnie była głośniejsza, czy nie?
Tak, wyraźnie, oczywiście.
Wyraźnie głośniejsza i echo było głośniejsze.
Tak, dłużej echo szło.
Ja stałem dosyć blisko, więc ja tego tak dobrze nie słyszałem, ale no oni słyszeli wyraźnie, wszyscy jednogłośnie powiedzieli, że dwójka głośniejsza, czyli wyrzutnia SR Pyro wygrywa w tym pojedynku.
No i dwójka,
Mamy zwycięzcę. Co chciałeś powiedzieć?
że dwójka wyżej leciała.
I że dwójka wyżej leciała. No.
Lepszy efekt.
Także dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.